Kto ma takie duże oczy? Kto ma takie duże zęby? Kto tak bardzo lubi psoty i ma ochotę na nie bez przerwy? Labubu. Lepiej nie zadzieraj z tym pluszakiem. Można by się bać, gdyby nie był takim słodziakiem. O, futerko ma takie mięciutkie, ma duże uszy, a w nich wygląda jak leśny elf. Zawsze go tulę, zanim usnę, a Labubu straszy, że w nocy mnie zje. Tak bardzo lubi psoty, ten mały rozrabiaka. Ma bardzo duże oczy, patrzy się jak psychopata. Na całym świecie robi furorę, futrzany mały potworek. Wszyscy oszaleli, teraz chcą go mieć. Labubu przejmuje świat, on wszystkie serca skradł, lecz ma to gdzieś. On tylko na psoty ma chęć. Kto ma takie duże oczy? Kto ma takie duże zęby? Labubu. Kto tak bardzo lubi psoty i ma ochotę na nie bez przerwy? O, futerko ma takie mięciutkie, ma duże uszy, a w nich wygląda jak leśny elf. Lepiej nie zadzieraj z tym pluszakiem. Zawsze go tulę, zanim usnę, a Labubu straszy, że w nocy mnie zje. O, futerko ma takie mięciutkie, ma duże uszy, a w nich wygląda jak leśny elf. Tak bardzo lubi psoty, ten mały rozrabiaka. Ma bardzo duże oczy, patrzy się jak psychopata. Można by się bać, gdyby nie był takim słodziakiem.